Hej, cześć, z tej strony Niepopularny, a to jest Icarus. Nowa gierka Survival, która wyszła w tą sobotę, piątek? Piątek, godzina 23. Może widzieliście na streamie, graliśmy wcześniej. W skrócie, nie będę owijał w bawełnę. Chcę wam nagrać taki poradniczek. Jak widzicie, przygotowałem sobie do tego poradnika dwie postaci. Postać moją, którą już mam wyekspioną i tak dalej, na której wam pokażę system rozwoju misji i tak dalej, do którego teraz przejdziemy. A później przejdziemy sobie do drugiej postaci, którą będzie taka dłuższa część tego poradnika i prawdopodobnie, chociaż postaram się wam to skrócić, w której pokażę wam, jak lepiej by wyglądał początek po tym, jak mam już jakieś doświadczenie. Pierwsza misja, wybuduj jakieś tam podstawowe budynki, czyli wybuduj sobie, nie wiem, tam chyba podłogę i ścianę, czy jakieś takie pierdoły. Nawet chyba ściany nie budowałem i też mi zaliczyło tą misję. Zbierz surowce, wybuduj siekierkę. Nie wiem, takie banalne podstawa. Tutaj druga misja, no to było postaw 3 znaczniki. Tutaj już jest istotna rzecz, troszkę się rozgadam na ten temat, bo lądujecie na planecie, idziecie do zrzutu, zbieracie stamtąd radar, idziecie do pierwszego punktu. Pierwszy najbliższy punkt respi dwa niedźwiedzie. Te dwa niedźwiedzie was na 90% zabiją. Nie liczcie na to, że je pokonacie. Zgincie, wróćcie tam za chwilę, odpalcie jeszcze raz ten radar. Niech wam zaliczy tą misję z tym radarem. Nie przejmujcie się niedźwiedziami i tak dalej. Jak zginiecie kolejny raz, olejcie to. Tylko starajcie się nie mieć, nie wiem, 3/4 paska expa, bo tylko go stracicie. To jest blisko punktu startowego, więc nie ma czym się przejmować. Jeszcze w ogóle jakbyście położyli sobie łóżko, to już w pobliżu, to całkowicie wyrąbane. I później macie kolejne miejsca. I w kolejnym miejscu są dużo dalej. Dlatego warto albo sobie położyć koło tych miejsc łóżka, albo tam sobie coś wybudować. Nie wiem, choćby jakąś klitę, czy coś takiego i z góry strzelać do tych zwierząt. Tylko tak, żeby one was nie dorwały. Też te budynki są naprawdę słabe przeciwko zwierzętom, więc warto sobie pomyśleć, czy nie lepiej wejść na jakiś kamień, który jest wyżej, czy coś takiego, obczaić teren, gdzieś tam wykorzystanie terenu i tym podobne rzeczy, żeby was coś tam nie zeżarło. No bo w jednym miejscu respią się dwa kuguary, w drugim miejscu respią się cztery wilki. Nie jest to niby dużo, ale wystarczająco, żeby was zabiło bez większego problemu. Jeśli nie będziecie albo na kamieniu, albo się gdzieś kryli i tak dalej. No i ta misja polega na tym, że stawiacie te trzy radary w tych trzech miejscach, odpalacie je, znaczy to jeden radar, bo wy z nim chodzicie po tych trzech miejscach, odpalacie go, skanujecie ten teren, wracacie i to jest koniec całej misji. Tutaj jest eksterminacja, to macie zabić predatora, trzy miejsca, w których badacie ślady tego predatora w nocy. Co najważniejsze, tylko i wyłącznie w nocy on się pojawia i można go zabić. Jeśli chodzi o postawienie budynku, drewniany się do niczego nie nadaje. Drewniany budynek, ten predator to po prostu zeżar. Przeszedł mi przez niego w całości, ja stałem tylko na górze, nawet strzelać do niego nie byłem w stanie, bo był pode mną. Także tragedia. Jeśli chodzi o drewniane budynki przeciwko predatorom, to był czarny, duży wilk. W ogóle jakbym trafił na niedźwiedzia, to Gdzie tam, z czym, do czego. No i tutaj mamy jakieś misje eksploracyjne, inne, no to jeszcze tego nie testowałem. Tutaj jakieś ekspedycje. Także to wszystko może być dość interesujące. No i to by było tyle na temat misji. Już wam chyba tutaj wszystko powiedziałem. Na temat zasobów, no to powiedziałem, że to możemy brać tylko te rzeczy tutaj z workshopa, z tego co się na razie przekonałem. Może, nie wiem, na jakimś dalszym etapie gry będzie się dało zbierać jakieś surowce, które nazbieramy na misjach i przynieść, jeśli to będą jakieś egzotyczne, specjalne itemy. Fajnie by było, nie obraziłbym się. No i to by było tyle, jeśli chodzi o ten aspekt cały tutaj misji. Ok, heju, nagrywam ponownie część związaną z misjami i placówkami. Otóż po wybraniu postaci przechodzimy do menu, w którym mamy do wyboru albo nową misję, New Prospect, albo Join Prospect, gdzie dołączamy do czyjejś misji, albo swoją placówkę. I teraz opowiem o wszystkich zachowaniach mam nadzieję, że o wszystkich, na misji. Nie wiem, jak jest z dołączaniem, ale na prywatnej misji i na placówce. Otóż, jeśli rozpoczniecie jakąś misję, tutaj są przeróżnego rodzaju te misje i tak dalej, ale otóż jeśli rozpoczniecie jakąś misję i wychodzicie z niej poprzez naciśnięcie tam escape'u i powrócenie do menu wyboru postaci, to wasza postać zostaje tam, gdzie jest, z tymi przedmiotami, które ma i utyka na tamtej planecie. Więc jeśli wracacie do gry i klikniecie znowu, żeby wrócić do tej postaci, czyli znowu wybierzecie sobie tą samą postać, czyli tak samo jak ja tą kobietę i wejdziecie w nią, to tu nie będziecie mieli opcji wyboru, tylko będziecie mieli powróć do i będziecie kontynuować daną misję. Jeśli chcecie opuścić daną misję, to musicie wejść do rakiety i dopiero tą rakietą udać się z powrotem na stację kosmiczną. Jeśli nie dokończyliście misji, nie zostaje wam zapisany postęp. Przy ponownym uruchomieniu tej misji nie dostajecie przedmiotów, które wcześniej mieliście i tak dalej. Wszystko tracicie. Opuszczenie planety, opuszczenie misji poprzez wejście do rakiety powoduje całkowity reset jakby tej misji i całego świata tej misji również. Dlatego na przykład czas się zeruje i tak dalej. Jeśli chodzi o placówkę, opuszczenie jej w jakikolwiek sposób, czy to przez powrót do menu wyboru postaci, czy wejście do rakiety, powoduje, że po prostu nasza postać wraca na tą stację kosmiczną. Nie musimy się przejmować, czy nie wiem, jesteśmy całkowicie po drugiej stronie mapy, poza rakietą i chcemy sobie powrócić do ekranu postaci, powracamy. Tak samo przedmioty się nam zapisują i tak dalej. Już powiem, o co chodzi, bo teraz powiedziałem, tak samo się przedmioty zapisują. Na placówce, konkretnej placówce, czyli jak tu mam firstly i second, To na Firstly, jak wejdę i mam tam swoje przedmioty zdobyczne i tak dalej, swój ekwipunek, swój pasek i tak dalej, on za każdym razem tam będzie. Wyjdę z gry, mając konkretne przedmioty, wrócę do tej gry, tam je mam. Ale jak wejdę już na second, który jest wygenerowaną drugą mapą, to już nie mam tych przedmiotów z Firstly i nie mam żadnych innych przedmiotów. Mam tylko te przedmioty, które dostaję z workshopa, to co wam wcześniej pokazywałem. Tak samo jak tu mam założone dwie placówki, to z którejkolwiek z tych placówek chciałbym sobie zabrać przedmioty i przenieść do Iceholm? Nie mogę, próbowałem. W zimnie nie ma tych przedmiotów. Także to macie bardzo istotną rzecz. Nie ma możliwości po prostu przenoszenia swoją postacią przedmiotów z jednej placówki na drugą placówkę. Może będzie jakaś opcja, nie wiem, teleportowania, przenoszenia i tak dalej. Fajne by to było, ale aktualnie nie mamy w ogóle czegoś takiego dostępnego. Dobra, powiedziałem, o co chodzi, jak jest z misjami, jak wyjdziemy z niej normalnie, jak wyjdziemy z niej poprzez escape'a, jak wyjdziemy tutaj z outposta normalnie, wyjdziemy poprzez escape, że się nie przenoszą przedmioty pomiędzy outpostami, nie można przedmiotów z outpostów brać na misję, przedmioty z misji no to już w ogóle to nic totalne. Tylko te przedmioty, które mamy tutaj z workshopa, tylko je możemy przenosić między misjami i statkiem i w ogóle. I bardzo ważna rzecz. Znalazłem informację na internecie, że na misjach, a na placówkach zdobywamy różną ilość expa. Mianowicie na placówce, że zdobywasz 1/3 expa tego, co na misji. Sprawdziłem to dzisiaj, wychodzi na to, że wcale tak nie jest. Że na placówce zdobywasz taką samą ilość punktów doświadczenia jak na misji. Tak mi przynajmniej wyszło. Rozwaliłem drzewo, zabiłem zwierzęta i tak dalej i dostawałem dokładnie tyle samo punktów na misji, co w placówce, więc albo coś twórcy zmienili, albo bug. Także mówię z własnego doświadczenia, żeby potem nie było. Gra się trochę ładuje, mimo że jest na SSD QM2, ale działa dobrze. Dobra, przejdźmy do rozwoju postaci. Nie jestem pewien, czy pierwszy raz o tym wspominam, ale stwierdziłem, że chyba nie do końca jasno tą sytuację opisałem. Podczas levelowania zdobywamy za każdy poziom 3 punkty z drzewka rozwoju technologicznego i 1 punkt z drzewka talentów. Drzewko, zacznijmy technologiczne, dzieli się na 4 tiery. Tier pierwszy dostępny od poziomu zerowego, tier drugi od 10, trzeci od 20, czwarty od 30. Do czwartego tieru no to naprawdę jeszcze daleko. Do tieru trzeciego no też musicie naprawdę troszkę czasu spędzić w grze, żeby tutaj dojść do tego 20 poziomu. Nie wiem, strzelałbym, że przy takim optymalnym graniu w tą grę, no to gdzieś z 15 godzin, może 20, żeby wyekspić postać do 20 poziomu.
Tier 10 <clears throat> nie jest aż tak problematyczny, dość szybko możemy do niego dojść, szczególnie zachowując tam rzeczy, o których wcześniej mówiłem, albo za chwilę powiem na temat zbierania expa w różny sposób. No i tier pierwszy, który, tak jak mówiłem na samym początku, mamy od samego początku. Tą postać stworzyłem od zera, jak sami widzieliście, i na początek mamy te cztery, tutaj te pięć rzeczy odblokowanych, tak? Nasz character crafting, plus stoki kamienia i drewna, <clears throat> kamienna siekierka i kamienny kilof. Pierwsze, co polecam, to jest Stone Knife, Wood Bow i Stone Arrow. Te trzy rzeczy, czyli łuk, nóż i strzały do odblokowania. Później, co bym polecał, jeśli ktoś będzie się dalej rozwijał, to jest Campfire Bedroll. Firewalker, no to warto mieć zostawione z dwa punkty, na przykład na takiego Firewalkera i coś jeszcze, jakby wynikła sytuacyjna potrzeba. Później Oxidizer. Niesamowicie potrzebny do pozyskiwania większej ilości tlenu. Ja pierwszą postacią pocisnąłem tutaj w rozwój tej, jakby to powiedzieć, zbroi pierwszej, jaką dostajemy w grze. Tą postacią sobie to odpuszczę. I również moją pierwszą postacią rozwinąłem tutaj thatch beam, thatch floor i thatch wall. Po czym stwierdziłem, że też to powinienem był odpuścić i pójść tutaj w stronę rzeczy drewnianych, poczekać na ten piąty poziom i nie marnować tutaj tych trzech punktów, bo jednak trzy punkty to jest jeden poziom. Później może się to okazać naprawdę przydatne przy drugim, trzecim, czwartym tierze. Może niekoniecznie potrzebujemy wydawać teraz te punkty, może lepiej je zaoszczędzić. I właśnie tak bym chciał tworzyć tą postać, tą moją drugą postać w ten sposób. Tutaj mamy za to talenty. Na temat drzewka umiejętności, drzewka tutaj technologicznego tworzenia, nie wiem, czy jest sens coś więcej wam mówić. No zobaczycie wszystkie te przedmioty. To, co jest najbardziej potrzebne, to tak jak powiedziałem, ten oxidizer, tutaj później te drewniane struktury i potrzebujecie tak naprawdę tylko wood beam, wood floor, wood wall i wood door. Jak ktoś chce, to może jeszcze wood roof ramp, to jest spoko, żeby uciekać przed stworami, wychodzić gdzieś na góry, na budynki i tak dalej. Także to też jest fajna rzecz. Tutaj z tych rzeczy rozwoju jeszcze nic się nie bawiłem. Ja oczywiście poszedłem jeszcze w stronę tutaj pochodni, które też są niesamowicie istotne, żeby je sobie po prostu postawić. Super sprawa. I oświetlić jakieś miejsce. Młotek do naprawy, młotek do ulepszeń, no to też chyba jednak podstawa, w którą musimy zainwestować. Tutaj no Fire Pit, no to już jak ktoś chce, pozwala nam nie podpalić chaty, także dużo daje, ale nie, ja jeszcze z tego nie korzystałem, dlatego że tam w tierze drugiej są inne rzeczy do tego, w które raczej sobie zainwestuję, typu ten Fireplace.
Co więcej, no to później już widzicie, później już ten rozwój jest naprawdę rozwinięty. Jest tego mnóstwo, będziemy potrzebować masy punktów, masakrycznej ilości. Nie wiem, czy będzie później jakaś opcja zresetowania drzewka technologicznego na na przykład 30 poziomie i wtedy nie inwestowania w te pierdoły tam na początku, tylko przekierowania wszystkich swoich punktów na wyższe tiery. Szczerze, mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. No to skończmy tutaj omawianie w tym momencie drzewka technologicznego. Przejdźmy do drzewka talentów, które również jest podzielone na cztery tutaj jakby zakładki: Survival, Construction, Combat i Solo. Solo działa tylko i wyłącznie wtedy, macie tu po prawej stronie napisane, jeśli nie gracie z żadnym innym graczem. Jeśli ktoś do was dołączy, to te punkty przestają działać. Dlatego ja sobie tworzę jedną postać do gry solo, jedną postać do gry w grupie. Tą postacią nie inwestuję tutaj w te punkty solo, dlatego że tamtą zainwestowałem. Tutaj mamy drzewka rozwoju walki i widzicie, sama walka jest jeszcze podzielona na cztery drzewka: łuki, włócznie, ostrza i broń palna. Do broni palnej jeszcze daleko, więc na razie na pewno nie będę w to inwestował i ja pójdę sobie tą postacią na pewno w łuki, bo już widzę, że walka łukiem jest najbardziej OP w całej tej grze na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj później jest budowanie, możemy inwestować w wytrzymałość, w nie wytrzymałość, w to, że budynki są tańsze i storage deploys have larger inventories in craft deployables. O, zwiększenie pojemności, zmniejszenie obrażeń od sztormu, od wiatru, mają większą wytrzymałość, budynki ważą mniej w ekwipunku. No, możecie sobie to już wszystko przeczytać. Natomiast tak, w skrócie. Drzewko budowania, drzewko narzędzi, czyli zmniejszenie kosztów, zmniejszenie zużycia. Tutaj drzewko napraw, czyli możliwość gaszenia tego ognia, wykorzystywanie tego młotka do napraw. Tutaj jakieś też możemy blueprinty odkrywać, <clears throat> czyli to, co było w drzewku technologicznym, odkrywamy też tutaj przez drzewko talentów. I niektóre rzeczy w drzewku technologicznym zobaczycie, że będą wymagały rozwinięcia jakiegoś tam w drzewku talentów. I nie będzie się dało ich odblokować, póki nie odblokujecie tego w drzewku talentów. <clears throat> Tak jak powiedziałem to 100 razy, nieważne. No i tutaj tak samo survival też się dzieli na cztery rzeczy. Resources, który polega po prostu na zwiększeniu ilości zbieranych surowców, zwiększeniu ich tam pojemności, dropieniu ze stworów i tak dalej. Dość przydatne według mnie. Eksploracja, czyli przyspieszenie naszego poruszania się, zwiększenie życia, zwiększenie staminy podczas sztormu. O, to też jest ciekawe.
Tutaj widzicie, mnóstwo jest tego rozwoju. No i przy każdej tej umiejętności, co jest istotne, widzicie tutaj ten znaczek u góry. Przy każdym mam teraz jedną tą strzałeczkę, tak? Weźmy sobie, pójdźmy w stronę tutaj łuków. Cheaper bow crafting. Reduce stamina using faster bow reload. Dobra, cheaper bow crafting. I widzicie, tu mi się pojawił jeden paseczek. Jak najeżdżam, to mi się pojawia drugi paseczek, tak? Czyli rozwijamy tą umiejętność. Gdy dojdziemy tu do końca, to nasz poziom tej umiejętności w łukach z jednej kreseczki zmieni się na dwie kreseczki. Zmieni się na dwie kreseczki i gwiazdeczkę. Czyli jakby levelujemy całe to drzewko. Co bym mógł tutaj jeszcze powiedzieć na ten temat? Mam na tyle punktów, żeby zainwestować? Nie, braknie mi, bo mam jeszcze tylko dwa punkty. Bo jak sobie teraz zainwestuję, o, pokażę wam. Increase aim speed with bows. I teraz zainwestowałem i odblokowała mi się teoretycznie ta umiejętność, ale jeszcze nie mam tego skilla. Jeszcze nie mam tak rozwiniętej umiejętności w łukach, żeby wykupić tą umiejętność. I to jest główna rzecz, której mi w tym momencie brakuje. Dobra, zaczęło mi brakować tlenu. Zjedzmy sobie te dwa oxite'u. Trudno, troszkę poobrywam po dupie, ale to mi nie przeszkadza, szczerze powiedziawszy. To jest tak niski poziom, że tym się nie przejmuję w ogóle na razie. No i cóż, szczerze powiedziawszy, to chyba tyle. Tutaj powiedziałem o tym systemie levelowania, tutaj powiedziałem o inwestycjach w różne drzewka, tutaj o tym drzewku solo, że ono działa tylko i wyłącznie, jeśli gramy sami. Jeśli na przykład byście grali tutaj i nie zdążyli w ciągu jednej nocy wyekspić postaci do jakiegoś poziomu, który chcecie, tak? Wchodzicie, chcecie nabić ten piąty poziom, żeby nie musieć inwestować tam punktów nic innego i stwierdzacie, że no nie wbijecie, nadchodzi noc, nie chcecie nocy przetrwać tutaj i tak dalej, wracacie na stację. Tracicie wszystkie surowce przy okazji, ale wracacie sobie na stację. Szczerze polecam takie rozwiązanie, bo tutaj w nocy naprawdę nie idzie nic zrobić. Nic nie widać, nie idzie totalnie nic zrobić w tej grze. Noc jest bardzo, bardzo, bardzo problematyczna. Hej, witam na pierwszej misji. Otóż stwierdziłem, że nagram wam w tym poradniku jeszcze takie podstawy całkowite, czyli pierwsza misja w grze. Niestety postać już mam troszkę wylewelowaną. Na samym początku będziecie mieli tylko i wyłącznie kilof, siekierkę i tutaj te dwa stockpile do roboty. Dlaczego mam troszkę wylewelowaną? Bo już podchodzę do nagrywania tego któryś raz. Zbieramy dosłownie patyki i kamienie. I tyle. Na początek od tego zaczynamy. Parę patyków, parę kamyków. Możemy sobie zbierać te takie haszczoki, z tego też lecą patyki. Jeśli pozbieramy parę patyków i kamyków, z patykami nie ma żadnego problemu. Tego zbiera się w dość dużych ilościach. Kamienie różnie bywa. Tu jesteśmy nad jeziorkiem, akurat spoko. Trochę tych kamieni nazbieraliśmy, więc nie ma problemu. Polecam na samym początku od razu zrobić sobie kilof.
Po czym siekierkę. I kolejna rzecz, na jaką zbieramy, to jest łuk. Według mnie najbardziej podstawowa broń i to nie tylko na samym początku, ale później również. Czyli widzieliście, że brakowało nam włókna, więc dozbieramy troszkę włókna i powinniśmy już na spokojnie móc zrobić łuk. Ok, mamy łuk, więc potrzebujemy strzały. Na strzały widać, że brakuje mi kamieni. Żeby nie zbierać tych kamyków, wiecie, pojedynczo z ziemi, kurde, po jednym i tak dalej, no to weźmy i pozbierajmy sobie z dużego kamienia. Po to nam była siekierka. Kilof. Nie, siekierą nie zbieramy kamienia, kilofem. Dosłownie wystarczy tego trochu, dlatego że nie potrzebujemy tego jakoś super dużo. Jak coś, to się w międzyczasie pozbiera gdzieś tam. Nie ma co zapełniać, przepełniać tym ekwipunku. Podstawowa nasza misja to jest levelować. No to chwila, moment i zaraz dostaniemy kolejny poziom. W ogóle pierwszy poziom to wiecie, weźmiecie kilof i zbierzecie tyle kamienia, co ja teraz, to już wam wpadnie poziom. Jeszcze jak pozbieracie te włókna, kamyki i tak dalej, to już macie cały poziom. Jakby ktoś chciał levelować bez zabijania przeciwników, stworków i tak dalej, zwierzątek, no to polecam ścinanie drzewa i właśnie zbieranie kilofem kamienia i tym podobnych surowców. Natomiast nie obejdzie się w tej grze oczywiście bez polowania. Nie ma szans. Nie, to nie ma, że macie na to jakiekolwiek szanse, żeby nie polować na zwierzęta czy coś. Nie. Ta gra po prostu polega na tym, że mnóstwo surowców, jakie potrzebujemy, dropi ze zwierząt. Jak widzicie, nasz tam rakieta była na starcie. Tutaj potrzebujemy teraz przejść się gdzieś, zapolować na zwierzątka. I ja najbardziej bym chciał zapolować na wilki, dlatego że z wilków leci najwięcej futra, a futro jest tym, co potrzebujemy do zakończenia tej misji. Widzicie, czamo i tutaj ten. To jest słabe zwierzątko, ale nie zajście go po cichu i nie trafienie go skrytą strzałą powoduje, że ono wam ucieknie. I naprawdę dogonienie tutaj zwierzęcia czy coś, jak ono wam zwieje, macie na to bardzo małe szanse. Możecie je wytropić, to macie dużo prędzej, że wytropicie takie zwierzę, niż że uda wam się je trafić, jak ono ucieka. Dobra, jeśli zdobyliście tam punkt umiejętności, to poza pierwszym punktem, który właśnie powinniście wydać na zrobienie sobie, no właściwie pierwsze trzy punkty, jakie dostaniecie z blueprintów, powinniście wydać na łuk, strzały i właśnie nóż do skurowania. Dlatego, że potrzebujecie właśnie tej skóry. Już wam pokażę, o co chodzi. Dlatego, że żeby zrobić łóżko, potrzebujecie 20 futra.
Tak. To już nawet nie wspominam o tym, że przydałby się oxidizer, bo trochę czasu tutaj spędzimy i może nam zacząć tlenu brakować, ale wydaje mi się, że powinniśmy się zmieścić w czasie. Ok, ja sobie tutaj gdzieś pobiegam, popoluję na te zwierzątka i wrócę do Was za chwilkę, jak nazbieram odpowiednią ilość futra. No głównie będę zabijał, będę szukał wilków. Wiem, że w tamtą stronę zazwyczaj się respią gdzieś wilki, więc idę w tamtą stronę. No, spudłowałem. Dobra, trafione. O, tu też królik się zaplątał. Także mamy nawet dwa zwierzątka w jednym. Może akurat. Futro leci wolno. To jest... To akurat nawet nie zawsze, jak widzicie. Dobra, nazbierałem wszystkie surowce. Lecimy tutaj teraz z tym wszystkim. Tak, mamy zrobiony bedroll. Mam nazbierane trochę drewna, bo ściąłem sobie drewna, bo zabiłem zwierzątka. Nabiłem piąty poziom, więc jestem w stanie sobie tutaj na spokojnie teraz zrobić podłogi, ściany, wszystko. I teraz możemy tak, w craftingu bierzemy i robimy podłogi. Wystarczy nam teoretycznie jedna. Ja wam zaraz pokażę, jak to się w sumie robi, żeby wystarczyła dwie. Dobra, przepraszam, bo musi być na ziemię i na sufit. Ok. I tak, kładziemy dziewiątka. Kładziemy sobie jedną podłogę.
Teraz ósemeczka. I kładziemy sobie ścianę z tyłu, bok, bok, przód. Przytrzymujemy R. Zmieniamy sobie na drzwi. Nawet nie musimy wstawiać drzwi, tylko zmieniamy sobie na drzwi i wstawiamy dach. I teraz, jak mamy taką klitkę i postawimy bedroll tutaj, to nie zadziała. Napisze nam, że nie ma całkowitej osłony. Ale jak postawimy po drugiej stronie, czyli maksymalnie tutaj w rogu,
How you build? That's up to you. So long as you learn the basics, chances are the same as anyone else.
mamy w pełni wybudowany shelter. Możemy sobie zapisać to jako spawn point.
And I get paid.
Do tego mamy tutaj do wytwarzania tlenu. I to działa dużo lepiej niż jedno takie
Oxite. Just another minor miracle brought to you by the weirdest planet in the...
niż jeden taki kamyczek. Do tego mamy wodę.
Here in the Terror Zone, the water's pretty clean.
No i mamy wszystko. Jakbyśmy chcieli, to jeszcze możemy sobie zrobić campfire.
Fish don't seem to mind it.
Teraz, żeby jeszcze dobrze zaliczyło nam to miejsce, to przydałoby nam się postawić tutaj to ognisko w środku. Tylko jak postawimy w środku i wejdziemy na nie, jak ono będzie płonąć, to sobie spalimy całą chatę. Dlatego ja, żeby nie ponosić takiego ryzyka, położę na zewnątrz. Wrzucę sobie całe żarcie tutaj, całe mięso, no i podpalamy i nam się piecze w takiej sytuacji teraz ładnie mięsko. Do tego ognisko nam wytwarza charcoal. Jeszcze nie był mi do niczego potrzebny, ale na pewno będzie. No i Hunt, Gather, Craft. Chyba to odblokowało misję, bo w międzyczasie pozabijałem wilki, biegałem tutaj, wyzabijałem ryby. No po prostu co się dało robiłem, żeby zakończyć tą misję i cały czas mi to nie wychodziło. No a teraz postrzeliłem tego. Także jakby sam proces przejścia tej misji, w sensie wykonanie tych podstawowych rzeczy, tutaj pokazałem wam, jest to banalne, tak? Wyzbierać trochę tego futra, postrzelanie do tych zwierzaków, nabicie tego piątego poziomu. To wszystko leci bardzo szybko. Jak się coś zblokuje w grze, no to troszkę poczekajmy, może akurat się odblokuje za chwileczkę, gdzieś tam zjedzmy sobie coś i tak dalej. Może o to chodziło tutaj w tej misji. Nie jestem pewien w 100%, więc też nie chcę was w jakiś sposób okłamać. No cóż, także tą pierwszą misję sobie zakończyliśmy, pokazałem wam. Życzę wam dalej powodzenia, no i tyle. I przejdźmy dalej do dalszej części poradnika. Tylko chciałem wam pokazać. A, ważna informacja. Jeśli drzewo spadnie wam na budynek, to oberwie. To oberwie budynek i to mocno oberwie. Także że warto o tym wiedzieć. Warto posiadać takie informacje, że drzewa mogą bardzo szybko zniszczyć budynek. Druga w ogóle informacja jest taka, że te budynki są strasznie kiepskiej jakości. Jakby ktoś chciał sprawdzić, to taki touch. A zresztą mogę się poświęcić. Chwila, moment i rozwalamy całą ścianę. I to jest naprawdę chwila, moment. Jeszcze nie wiem, czy od środka są większe obrażenia.
Nie. W przypadku touch to jest tak samo. I od zewnątrz, i od środka takie samo obrażenia. Może w przypadku drewna czy czegoś byłyby inne, no ale... <clears throat> Ale jak widzicie, bida z nędzą. Dobra, to by było na tyle. W ogóle to by było na tyle z całego poradnika, więc dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobał. Dajcie znać, czy o czymś nie wspomniałem, zapomniałem, czy coś już się na przykład zmieniło i jest troszkę inaczej. Czy macie też swoje jakieś inne doświadczenia i uważacie, że jest jakiś lepszy sposób na coś? Podpowiadajcie sobie nawzajem, bo też wiem z własnego doświadczenia, że jak ktoś ogląda poradnik i czegoś nie znajdzie w poradniku, to patrzy w komentarz. Dlatego ja też staram się umieścić pod poradnikami jakieś informacje w komentarzach typu przepraszam, ale ta informacja już jest przestarzała, to zostało zmienione w jakimś patchu, tego już tam nie ma i tak dalej. Także pomagajcie sobie nawzajem, tak jak ja staram się pomóc wam. No i jak się wam podobało, możecie zawsze zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i przepraszam, że ten odcinek będzie taki długi, no ale będzie. Bye.